Cześć, ja jestem Artur i dzisiaj chciałem Was zaprosić na kolejny odcinek faktów o animatronikach z FNAFa. A dzisiaj ze mną jest...
Filipines! Siemanko, siemanko i będę dzisiaj z Arturem nagrywał właśnie te animatroniki. To do zobaczenia na filmie, cześć!
Tak, i dzisiaj będziemy robić różne fakty o Balloon Boyu, więc piszcie w komentarzach, jaki animatronik ma być następny i do zobaczenia, cześć!
Balloon Boy jest jedynym animatronikiem, który nie występuje w minigrach.
Balloon Boy był planowany pod koniec tworzenia gry.
Balloon Boy ma w sobie głośnik, przez co mówi. Balloon Boy nie może nas atakować. Trochę dziwne, nie?
Gdy Balloon Boy wchodzi do wentylacji, nie ma ani znaczka, ani balonów.